W dniu 24 maja 2013 roku dokonano uroczystego otwarcia nowego Samodzielnego Publicznego Szpitala Rejonowego w Nowogardzie. Jest to największa inwestycja w historii miasta i gminy Nowogard, opiewająca na niemal 20 milionów złotych.
Mam przyjemność przywitać wszystkich Państwa na uroczystości otwarcia i uruchomienia nowej bryły szpitala w Nowogardzie. Dziękujemy serdecznie za przyjęcie naszego zaproszenia. Dziś spełniają się marzenia nowogardzkiego społeczeństwa. Mamy szpital na miarę XXI wieku i dzięki temu możemy czuć się pod względem zdrowotnym coraz bardziej bezpiecznie. Dzisiejszą uroczystością i oddaniem tej nowej bryły szpitala pokazujemy również, że dla samorządowców w Nowogardzie życie i zdrowie naszych mieszkańców to jest priorytet, jest to sprawa najważniejsza. Dlatego też na tą inwestycję nie żałowaliśmy ani trudu, ani sił, ani środków. Myślę, że na mapie województwa zachodniopomorskiego dzisiaj, na tej zdrowotnej mapie województwa zachodniopomorskiego dzisiaj Nowogard rozbłysnął i ta gwiazda, czyli nowogardzki szpital pozostanie tam na zawsze i będzie przyciągał tutaj pacjentów i będzie kojarzył się z tym, że właśnie w Nowogardzie jest wysokiej jakości leczenie, wysokiej jakości obiekty służby zdrowia.
Z wielkim podziwem obserwowałem toczącą się inwestycję, zarówno pod względem, że tak powiem, wizualnym, jak i z doniesień prasowych. Rzeczywiście jest to wielki trud samorządu lokalnego wybudowanie tak okazałego budynku w tych trudnych czasach dla samorządności. Jest to wyraz wielkiej troski samorządu i serdecznie gratuluję samorządowi nowogardzkiemu i samorządom okolicznym za to, że ten trud podjęli i za to, że udało się tę inwestycję dokończyć. Mam również nadzieję, że personel szpitala nadal będzie służył swoją pomocą, a będzie służył jeszcze bardziej efektywnie poprzez to, że warunki ochrony zdrowia w tym obiekcie będą o wiele lepsze.
Dzisiaj możemy mówić o wydarzeniu bez precedensu. Dzisiejsze wydarzenie jest bezprecedensowe w skali kraju. Kilka mamy w Polsce samorządów miejskich, które są właścicielami, organami prowadzącymi dla szpitali. Dzisiejsze wydarzenie jest także bezprecedensowe w skali województwa. Dzisiaj koleżanki i koledzy samorządowcy zastanawiają się, Jak ewentualnie sprywatyzować, jak zmienić formę własności, co zrobić, aby nie mieć kłopotów. Tu w Nowogardzie poszliście inną drogą rozwiązywania problemów, rozwiązywania skutecznego problemów, tak aby mieszkańcy, wasi mieszkańcy cieszyli się dobrym zdrowiem przez długie, długie lata.
Wykonawcą projektu została pracownia projektowa Atrium ze Szczecina. Nowy projekt zakładał przekształcenie budynku nieużytkowanego i budynku istniejącego w jeden obiekt połączony łącznikiem. 17 lutego 2011 roku ogłoszony został przetarg na rozbudowę budynku szpitala. Wykonawcą budowy została firma SKANSKa, spółka akcyjna z siedzibą w Warszawie. W dniu 13 czerwca 2011 roku nastąpiło uroczyste przekazanie placu budowy i wmurowanie aktu erekcyjnego. Inwestycję zakończono w kwietniu 2013 roku. W istniejącym, użytkowanym obecnie budynku pozostanie izba przyjęć wraz z gabinetami diagnostycznymi i pracownią endoskopową.
Standard leczących zdecydowanie ulegnie poprawie. Obecnie szpital znajdował się na 2700 metrów i było 130 łóżek. Po zmianach, czyli w nowej bryle, mamy 6,5 tysiąca metrów i 80 łóżek.
Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim radnym i koalicji, i opozycji, która wspólnie uznała, że najważniejsze jest zdrowie. Składając sobie życzenia, wszyscy kiedykolwiek, przy jakiejkolwiek okazji, najpierw życzymy sobie zdrowia, a następnie inne życzenia. W związku z tym życzę, panie dyrektorze, wszystkim mieszkańcom zdrowia, oby ich nie dotknęło to, żeby tu musieli przebywać w tym szpitalu, ale jakieś tam przysłowie mówi, że zawsze coś trzeba nosić z sobą na wszelki wypadek. Więc na wszelki wypadek Nowogard ma piękny szpital, gdzie pacjenci, którzy będą z niego korzystać, będą chyba w pełni zadowoleni. Ale nie tylko bryła świadczy o pacjentach, ale też i panie dyrektorze, mam nadzieję, jesteśmy przekonani, panie burmistrzu, że personel, który tu będzie pracował, ma stworzone dobre warunki ku temu, żeby opiekować się naszymi pacjentami, gdzie jest ich w sumie 40 tysięcy, które szpital obsługuje. Dziękuję bardzo.
Szanowni mieszkańcy gminy Nowogard, prawie 3 lata temu dałem Państwu słowo, iż jeżeli wybierzecie mnie na funkcję burmistrza Nowogardu, zakończę rozbudowę szpitala w Nowogardzie. Dziś dotrzymuję swoich obietnic i Oddaję do dyspozycji państwa, nowogardzkiego społeczeństwa, jak i kadry szpitala nowy obiekt, nową, rozbudowaną bryłę szpitala o wartości 20 milionów złotych. Oczywiście sam tego nie dokonałem. Zrobiliśmy to wspólnie z Radą Miejską, a przede wszystkim z radnymi koalicji Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy każdorazowo, uchwalając budżet na rok 2011, 2012, 2013, głosowali za uchwaleniem tego budżetu, za przeznaczeniem pieniędzy na rozbudowę szpitala. Dzięki tym głosowaniom bryła szpitala mogła być rozbudowana. Od dziś jesteśmy jeszcze bardziej bezpieczni pod względem swojego stanu zdrowia, a w trudnych przypadkach, w szczególnych sytuacjach narażenia naszego zdrowia. Szpital Nowogardzki ma profesjonalną kadrę, cieszy się dobrą reputacją, a jeszcze od dzisiaj ma dodatkowo nowy obiekt spełniający wszystkie światowe i unijne wymagania. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, przede wszystkim dużo zdrowia, ale jakby go zabrakło, to pamiętajmy, że 30 sekund od domu mamy swój własny szpital, gdzie leczą nasi lekarze i dla nas, mieszkańców Nowogardu, jest to priorytet. Dziękuję serdecznie i jeszcze raz życzę dużo zdrowia.